Mamy taką funkcję f. Ona jest określona w następujący sposób, że dla x równego 1 wartość funkcji jest równa 1, dla x równego 2 wartość funkcji jest równa 3, a dla wszystkich pozostałych x'ów wartość funkcji jest określona za pomocą tego wzoru. No i teraz trzeba sprawdzić, czy funkcja jest ciągła dla x równego 1 i dla x równego 2, czyli czy dla liczb 1 i 2 jest ciągła. Czyli na początku przypomnienie, co to znaczy, że funkcja jest ciągła dla jakiejś liczby x0. To oznacza, że ma skończoną granicę dla tej liczby x0, gdy x dąży do x0. I mało tego, że ma skończoną granicę, to jeszcze wartość tej granicy jest równa wartości funkcji w x0. To oznacza, że funkcja jest ciągła w liczbie jakiejś x0. No i musimy sprawdzić, czy ona jest ciągła w jedynce i w dwójce. Ale zanim to zrobię, to rozbiję ten mianownik na postać iloczynową. Na postać iloczynową rozbijam tutaj, można przeczytać w jaki sposób. I teraz zamiast tego mianownika mogę napisać iloczyn tych nawiasów. Piszę. No i się, tak jak intuicja mi podpowiadała, teraz na górze są te same nawiasy. Jak skrócę, to wyjdzie sam x. Czyli to wyrażenie uprościło się do x. Oczywiście gdy x jest różne od 1 i gdy x jest różne od 2, ponieważ gdy x jest równe 1 i równe 2, no to wtedy wartości funkcji są określone za pomocą tego wzoru, czyli tutaj i tutaj. Liczę, czyli tak jak jest w definicji, liczę granicę, gdy x dąży do jedynki. Czyli z f od x, no ale f od x, gdy x dąży do jedynki, to x nie równa się 1. To w tym momencie zamiast f od x mogę przyjąć właśnie to x, czyli wstawiam tutaj to x. Gdy x dąży do jedynki z x, no to granica jest po prostu 1. Czyli granica tego wyrażenia, gdy x dąży do jedynki, tego wyrażenia, które jest równe x, granica w jedynce tego wyrażenia jest równa 1. Patrzę teraz na wartość funkcji w jedynce. No a w jedynce wartość funkcji jest 1. Czyli mogę napisać, że f od 1 też jest równe 1.
Czyli udowodniłem, że granica funkcji, gdy x dąży do jedynki, jest równa wartości funkcji w tej jedynce. Ponieważ granica jest równa 1 i wartość jest równa 1. No to teraz zobaczmy, jak to wygląda w dwójce. Gdy x dąży do dwójki, to granica tej funkcji f od x, tutaj za f od x podstawiam x, ponieważ gdy x dąży do dwójki, to na ogół jest różne od dwójki. Czyli podstawiłem x. I gdy x dąży do dwójki z x, no to jest ta granica jest równa 2. Czyli granica dla tego wyrażenia, ponieważ x równa się temu wyrażeniu dla tych x'ów, tak? Granica tego wyrażenia, gdy x dąży do dwójki, jest równa ta granica 2. No teraz zobaczmy, ile jest równa wartość w dwójce. Wartość w dwójce jest 3. No i f, napisałem to tutaj, f od 2 jest równe 3. No to, ale to jest sprzeczne z definicją, bo miało wyjść 2. Ta granica miała wyjść tyle samo, co wartość funkcji w tym wypadku w dwójce, a wyszła równa 3. Znaczy ta granica wyszła równa 2, a wartość jest 3. Czyli w każdym razie nie ma tutaj równości, co napisałem, przekreślałem znak równości. No i piszę odpowiedź, że dla x równego 1 funkcja jest ciągła, a dla x równego 2 nie jest ciągła, ponieważ nie spełnia definicji.